Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Card Survival. Ostatnio spadł deszcz, a więc mamy bardzo komfortową sytuację, jeżeli chodzi o wodę. Tym nie musimy się martwić, co mam nadzieję sprawi, że ten progres troszeczkę ruszy do przodu, bo tak, mamy kilka technologii, które chcielibyśmy wprowadzić i na pewno przed kolejną porą suchą chciałbym postarać się przynajmniej zbudować tą cysternę, czy tam studnię, jedno z dwóch, choć chyba cysterna byłaby tutaj lepsza tak naprawdę. Nie mam doświadczenia, tak jak też wam mówiłem, nigdy tak daleko w tej grze nie zaszedłem, także tutaj z wami udało się tak na dobrą sprawę przeżyć najdłużej. dwudziesta trzecia po dwudziestej trzeciej posprzątajmy tak, żeby tutaj utrzymywać ten porządek i już wygląda na to, będę musiał zlecić nową miotłę. Tak, tutaj się robi tą miotłę. Okej, nie wiem, czy odzyskamy jakieś surowce z tej miotły, na przykład długi patyk, miałoby to sens, więc poczekamy, zobaczymy. I tak, jest dosyć późno. Pisaliście też w komentarzach, że można suszyć chili oraz imbir na kuchence. Przetestujemy to sobie w tym odcinku, o ile będę pamiętać. I mamy jeszcze pół godziny do spania, mamy całkiem sporo tych plecionek. Może wezmę tą ostrygę. Tak, otwórzmy sobie te ostrygi. Ze dwie. I do lodówki na razie wrzućmy. Tak, bo to możemy zjeść chyba w ten sposób, ale też możemy to upiec. I wtedy będzie chyba bardziej kaloryczne. Tak przynajmniej wynika z opisu. Mm. Też pisaliście w komentarzu, że można brać popiół. A, tak, faktycznie. Okej. Dobra, bo my musimy zacząć też zbierać ten popiół faktycznie. On będzie potrzebny, jeżeli będziemy chcieli robić te uprawy. Tak, bo tutaj już chyba nigdzie popiołu niestety nie mam. A tu jeszcze. Wiecie co? Ja chcę to mieć w jednej skrzynce. Czyli tutaj. Okej, siedem popiołu, tak, trzeba będzie go zbierać powoli. No i idziemy spać. cztery godzinki powinno wystarczyć. Okej, ale tak, nie dosypiamy do końca oczywiście. Tutaj jest całkiem stabilnie wszystko póki co. I wiecie co? Pójdziemy chyba... A nie, mamy sporo ryb. Dobra, chciałem powiedzieć, że pójdziemy na ryby, ale nie pójdziemy na ryby. Zjemy sobie po prostu banana, tak żeby troszeczkę podjeść minimalnie chociaż. Tak, napijemy się wody, mamy dużo wody, nie musimy jej aż tak oszczędzać. Makaka także napoimy. I co dalej? Mm, na dobry początek, tak, bo mamy tutaj projekty różne i mamy też te pola.
siedem procent wyrośnięcia. Tutaj robaki niestety. Tutaj grzyby, ale dwadzieścia trzy procent wyrosło, czyli rośnie tutaj wolniej chili, tak? A ten imbir wygląda na to, że szybciej rośnie, choć też to chyba było później. Nie wiem, czy jest sens to podlewać. Wydaje mi się, że nie. Tak, chyba nie. Będziemy musieli ewentualnie pestycydy jakieś zrobić. I zajrzyjmy tutaj do kuropatwy, bo bardzo dawno tu nie zaglądałem. Okej, trzeba dać jej jakąś karmę, właśnie. Karma dla kuropatwy. Mm. Wrzucę... Nie, nie to. Dobra, dajmy to. Może tych nasion na razie nie. Tak, nie wiem ile to ją nakarmi, ale na razie nic więcej nie mogę dać. I właśnie, bo też pisaliście, żeby zbudować ten karmnik, wtedy się odblokują nowe receptury. Wiecie co, chyba nad tym się skupimy. Znaczy, karmnik, żeby zbudować. Ja już mam karmnik, żeby robić tą karmę dla zwierząt. Tylko gdzie to jest? Chwilka. Bo to powinno być chyba tutaj. Jest, okej. Bo zbadać nic nie możemy. I co to wymaga? Aha, robaki, krewetki i jakieś rzeczy inne. Kokosa, banany, mm, sago, to nie wiem co to jest nawet. Okej. Czyli krewetki są dosyć łatwe do pozyskania, robaki też wiem gdzie można zdobyć. Banany, no to tu już troszeczkę gorzej teoretycznie. Ale dobra, bo mamy to. Yy, tak, tylko żeby zdobyć robaki, to potrzebujemy pochodni. Tyle wiem. Czy ja chcę się teraz tym w takim razie zajmować? Chyba nie do końca, bo mamy tutaj inne rzeczy też do wykonania. Yy, tak, nie mamy tutaj za bardzo też długich patyków, został jeden. Yy, chciałbym chyba... Yy, zaraz, jak to było? Tą ścieżkę dokończyć. Tak. Łopatę i toporek. Wiecie co, tak, popracujmy chyba nad ścieżką. Wydaje mi się, że to będzie dobra inwestycja. Tylko że żeby zrobić łopatę, ja chyba całą zepsułem. A nie, jeszcze mamy. I toporek jeszcze mamy. Dobra, popracujmy. Póki nam pogoda sprzyja. Teoretycznie dzisiaj możemy to skończyć, o ile łopata wytrzyma. E, tak, chyba będzie padać. No niestety. I łopata tego nie wytrzyma. Ok, trzeba będzie zrobić nową łopatę. Ciężki deszcz. No dobrze.
Teraz co było potrzebne do łopaty, bo tak, ten przepis, on nie był chyba taki oczywisty. I zaostrzony. Ok, tutaj jakiś ostry jest potrzebny nóż, niezwykły. E, niestety, ale musimy troszeczkę... Tak, bo ogólnie to chyba... Ajajaj, ugryzł nas. Okej, no tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Chyba nie mamy też żadnego bandaża w tej chwili dostępnego. E, tak, chyba nie mamy. A mamy. Dobra. I tak, i to nie dało nam niestety towarzystwa. Tak, ja muszę gadać z Westonem co jakiś czas i to jest problem powoli. Pisaliście w komentarzach, żeby to olać, bo gadanie z Westonem powoduje derealizację czy coś takiego i że ta samotność i tak i tak urośnie na maksa, ale problem jest taki, że ja przez samotność już wielokrotnie przegrałem, tak. Jeżeli samotność dojdzie do końca, no to praktycznie jest game over, bo zaczyna na, na nas polować ten hunter i tam inne dziwne stworzenia, problemy psychiczne zaczynają mieć miejsce, bohater robi wszystko wiele dłużej, więc jeżeli samotność dojdzie do końca, to tak na dobrą sprawę dla mnie to już jest game over, bo ja nie będę chciał się z tym mierzyć, uwierzcie mi. To już nie jest przyjemna gra w tym momencie, dlatego ja będę dbać o to, starać się, aby jednak ta samotność tak daleko nie zaszła. I teraz właśnie, bo nasz przyjaciel makak potrzebuje troszeczkę jedzonka. Dajmy mu to na ten moment. Zagrajmy może jakąś pieśń, tak, bo to samo poczucie nasze. Martwa mysz, świetnie. I zjedzmy tego banana. Ostrygi się troszeczkę psują, ale chyba do wieczora dotrwają. Czyli potrzebowałbym ostrego... Nie wiem, czy to nie będzie potrzebne. Ostrego noża. Gdzieś tutaj mieliśmy ostry nóż. Jest, świetnie. Zróbmy to. To trwa też bardzo długo, jak widzicie. A, okej. I ten ostry nóż nam się zużył, jak widzę. Ojej. No dobra, został nam ostatni. Ostry nóż i half log jest potrzebny, czyli tak, to jest, łopata to jest dosyć droga inwestycja. Może nie warto jej tak marnować na ścieżki też. Zacząłem myśleć w ten sposób, bo tak, to kosztuje sporo krzemienia nas również. Te odchody wrzućmy oczywiście tutaj.
Mm, ale tak jak już zaczęliśmy, to ton, ten ostatni fragment ścieżki już dokończę, nie? Bo to by było głupie przerwać w tym momencie. Niepotrzebnie wyrzuciłem toporek. On jest oczywiście potrzebny do dokończenia tego projektu. I tak, mamy ścieżkę. I czy to gdzieś jest? Nie, nie jest tu pełna. Szkoda, że tutaj się nie zmienia okienko, nie? Powinno właśnie... O, tak powinien wyglądać teraz ten tutaj obrazek. Przynajmniej byłoby wiadomo, że tutaj już ścieżka jest. No dobrze. Zróbmy jedną eksplorację. Okej, fajnie. Te jamy teoretycznie możemy też zacząć jeść i coś mogło się złapać, ale nam się nie złapało. Wiecie co? Tak, zastanawiam się, czy ja w ogóle chcę tutaj dalej tą pułapkę uaktywniać. No to teoretycznie mija się troszeczkę z celem, bo tutaj nic się nie łapie prawie, nie? Mm, Okej, już dzisiejszego nie chciałem jeszcze pójść, sprawdzić, bo my drugą pułapkę, pracowaliśmy nad drugą pułapką, nie pamiętam, czy ją zbudowałem w końcu. Natomiast tak, pracowaliśmy nad nią i teoretycznie tam mogłoby się coś złapać. Czemu jesteśmy smutni? A, bo ból, okej. Dobra, w takim razie zagrajmy jeszcze piosenkę. Dbajmy o tę morale. Mm. I wiecie co? Tak sobie myślę, że pójdziemy sobie jeszcze na plażę. Tak, ja powinienem móc wrócić tutaj bez problemu. Okej. Tak, bo był sztorm, niestety zniszczyło nam jedną pułapkę. Ja chyba chcę tą pułapkę zabrać, nie będę jej tutaj z powrotem wrzucać. A to dlatego... A, tu jest woda do picia, się w tym nazbierała. Okej. To dlatego, że ona będzie niszczona przez te sztormy, nie? A one mogą się pojawiać, niestety. Popływajmy. Uuu, koral! A, można z niego zrobić naszyjnik, a to ciekawe. A można też go... Nie, nie można go zmiażdżyć. Świetnie, rybka. Okej. Okay. I chyba musimy wracać, tak mi się wydaje. A. Dobra, potrenujmy jeszcze wspinaczkę w takim razie. No i wracajmy. Tak, tylko do tego trzeba mieć blueprint chyba. A ja nie mam blueprintu. Mm, bo to jest tutaj. Tak, i co zrobić? Hmm.
Dobra, nie mam pojęcia, jak tego wykorzystać. Czy to po prostu na półkę chyba można położyć, a nie zrobić wisiorek. Aha, i to powinno dawać komfort, teoretycznie. Tak, okej. Fajnie, dobra, czyli to jest jako dekoracja. Świetnie. Odpalmy kuchenkę. O, ostatnia podpałka, ale na zewnątrz mamy tego dużo. I dobra, dajmy to, dajmy to. Przede wszystkim zobaczmy, czy fak-, A, okej, wysusza się. I czy chcemy zrobić jakiś posiłek? Wydaje mi się, że powinniśmy. Tylko czy, co ja mogę zrobić? Bo mamy ryby i nic więcej. Dobra, to jednak nie zrobię posiłku, po prostu zrobię to, co mogę. Okej. Mm. Dobra. I gdzieś powinienem mieć... Tu jest szpindel, dobra. Wrzeciono. Tak, troszkę więcej tych sznurków. Nigdy za wiele. Coś trzeba robić też w międzyczasie. Okej, to się jeszcze suszy. Czyli ostrygi możemy zjeść, ale to troszeczkę mało, więc chciałbym, tak, tutaj troszeczkę więcej rzeczy przygotować. Okej, całkiem nieźle, choć też idealne nie jest, no trzeba przyznać. Najedzmy się troszeczkę tego. Ym, może te dwie ryby jeszcze też w sumie tak po prostu bez posiłków troszeczkę pojemy. Też nic się nie stanie, dobra. Nie chcę się przejeść. Czyli wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Ym, tak, trzeba będzie też zbudować to, ale nie w tym momencie. Natomiast mamy zasoby, to jest ważne. Niekoniecznie musieliśmy je mieć. Wiecie co, ja sobie otworzę nawet jeszcze ze dwie ostrygi na później. Gdzie są te kamienie, cholipka? Tu. Okej! Perła! Uuu! No dobrze. Czyli mieliśmy farta. Udało się perłę stąd wydobyć. Tak, ta perła, ona nie jest czymś częstym, nie? Na to by wychodziło. Uzupełnijmy. Tak, i wychodzi na to, że zaraz możemy iść spać. Tutaj by trzeba dorzucić do ognia, ale nie mamy za bardzo czego. Powoli nam się kończy opał. Troszeczkę tu jeszcze jest, ale no tak, jak chcemy zbierać popiół, to przydałoby się jednak tego więcej.
E, a chciałem... Z łuku nie można trenować? A można. Godzinę to trwa. Dobra, nie tym razem w takim razie. Okej. Tak, tylko czy to będzie się suszyć dalej, jeżeli to tutaj zostawię przy zgaszonej, czy to się zepsuje? To jest dobre pytanie. Zrobimy eksperyment. Niech to tam sobie leży. Będę od czasu do czasu odpalać tą kuchenkę, no i powinno to się podsuszyć, nie? Nie będę specjalnie dlatego utrzymywać ognia. Mm, zjedzmy sobie to. Tak, tu na razie jest ok. Jesteśmy troszeczkę najedzeni. Proszę bardzo, makaku. Ok. Troszkę mu się zgłodniało. Mm, na razie nie będę go karmić. Dobra. Czyli mamy tutaj ścieżkę i tak, zbadajmy sobie. Niestety mamy bardzo niskie samopoczucie, ale to przez tą ranę chyba jest głównie. Mhm. No i tutaj samotność, nie? Jeżeli sobie zobaczymy nasze statystyki, derealizacja jest na zerowym poziomie w tej chwili. Więc tak, to wcale nie jest problem póki co. Problemem są inne rzeczy. Teraz tak, przydałoby się coś upolować. Hmm, równie dobrze. Wyjdźmy na ze... Uuu. Czy ja chcę z nim walczyć, moi drodzy? Przydałoby się. Niestety nie założyłem zbroi. Mamy dosyć wysoki poziom walki już. Mamy tarczę. Spróbujmy. Wiecie co? Okej, spróbujmy. Mam nadzieję, że to nie będzie błąd. Ajajaj. Uuu. Okej. Ale... Hmm, chyba nie będzie jakiejś wielkiej tragedii. Okej, trafiliśmy go w tors bardzo poważnie. Po raz kolejny. I znowu na nas naciera. Po raz... Uuu, okej. Okej, uciekamy. Ajajaj. I jeszcze zepsuł nasze jakieś rośliny. A, dobra, ale one jeszcze przetrwały. Mm, okej, to był błąd. To był błąd, moi drodzy. Dobra, dajmy tutaj fertilizer i tutaj też. Zobaczmy, co z naszymi ranami. Okej, to są ugryzienia. Będą bardzo bolesne te rany. Na pewno trzeba będzie tutaj aloesu jakiegoś użyć.
Tak, to są jakieś małe skaleczenia. Nie powinno to być problemem, ale... Czy jest tutaj aloes? Nie. Dobra, idziemy do zatoki. Tam powinien być aloes. Ale popływajmy najpierw. W słonej wodzie, tak to może nie było przyjemne, ale na pewno odkaziło. Nie wiem, ze cztery chyba będę potrzebować co najmniej. I wracamy. Tak, to był błąd, ale cholipka, no te dziki jednak są bardzo poważne. To nie jest oczywiście game over, ale może być ciężko z tego wyjść. Postaramy się jednak. Tak, ta tarcza, za dużo ona nie pomogła niestety. Ja właśnie się zastanawiałem, czy ta tarcza będzie pomocna. Okazuje się, że tak nie do końca. Okej, więcej tego zróbmy od razu. I tak, będziemy potrzebować więcej też ee, bandaży. Cztery. Okej, wiecie co? Chyba nad tym musimy się skupić teraz. Okej, zbadaliśmy, świetnie. A to nie jest dobry moment na to. Dobra, i jeszcze mieliśmy jedno. Okej. Lecimy na krosno. Okej, jakiś tutaj prezent, spoko. Tak, no na tym musimy się skupić teraz, nie? Dwa, trzy. Okej, jedna rana się zaleczyła. Świetnie, ale tak, zrobimy i tak. I tutaj zaaloesujemy to. Świetnie. Natomiast samopoczucie będzie masakryczne. Tak, te napięcia, to wszystko to będzie masakra. I teraz potrzebujemy ten popiół, niestety. Do innych celów on miał służyć, no ale wyszło jak wyszło. Okej. Okay. Kolejny. Jeszcze jeden. I jeszcze jeden.
Tak, poważne rany. To oczywiście do lodówki. Można? Nie można. Polipka, szkoda. No to dosyć szybko się psuje też, nie? A nie można do lodówki wsadzić. Trochę bez sensu. Okej. Widzę, że nam się woda tutaj wykończyła w bazie. Dobra. Zbierzmy to. Dlaczego? Bo tak, ja muszę dać coś na pewno kuropatwie. Mhm. Wiem, że to jest marnowanie, ale w obecnej sytuacji nie bardzo mam inne wyjście. Nie jestem w stanie pójść po robaki, żeby zrobić karmę. Trudno. Niech jest, co jest tutaj. To dajmy tu. I wracamy tak do bazy. Weźmy troszeczkę podpałki. Ok, to się suszy. Dobra. I niech nam się zrobi jedzonko. Zjedzmy sobie to i to. Spoko. Zagrajmy sobie na flecie. I pogadajmy z Westonem. Spoko. Tak, self-destructive niestety. Yy, możemy pomedytować. Ryba się nie spali, ona się ewentualnie uwędzi, więc zróbmy to, żeby napięcie troszeczkę spadło. Odpoczniemy sobie też. Okej, nie jest tragicznie, posprzątajmy. Jeszcze się trzyma ta miotła, o dziwo. Okej. Poważna depresja niestety. Ale tak, poza tym nie jest źle. Zobaczmy te rany. Aloe sprawia, że one są czyste. dwadzieścia jeden procent. Okej, wyjdziemy z tego. To na pewno nie będzie koniec serii, ale no niestety dzika upolować się nie udało. Szkoda. Na pewno byłoby to dla nas bardzo korzystne. Trzeba będzie kolejnego dnia też się skupić troszeczkę na jedzonku. Nie ma kolejnej perły. Tak, bo tutaj już powoli no nie mamy co jeść. Trochę jeszcze jest, ale tak, to szybko nam wyleci.
Tu jeszcze mamy wodę w tym garnku, tutaj troszkę oleju, dobra. No jest co pokombinować, w razie co. Ale cóż, moi drodzy, wygląda na to, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Postać jest ranna, ale z tego wyjdziemy. Tutaj nie widzę poważnego zagrożenia, no chyba że ten stan depresyjny jakoś tutaj mocno nam zacznie przeszkadzać, ale póki co wydaje mi się, że zanim to nastąpi, powinniśmy z tych ran się wyleczyć i poprawić morale i będzie ok. Udało się ukończyć ścieżkę, więc to też zawsze pewien plus. Tak, i kolejnym projektem właśnie takim większym, wydaje mi się, byłoby zrobienie, rozpoczęcie przynajmniej budowy tej cysterny, bo to faktycznie zmieniłoby nasz poziom życia, ale też musimy zadbać o jakiś komfort i inne tego typu rzeczy. Tylko że ja tutaj prawie nic nie mogę zbudować. Ewentualnie w, tak, w tym kiepskim stanie, jakim jesteśmy teraz, możemy zacząć robić jakieś rzeźby, może uda się w końcu coś tutaj ciekawego wyrzeźbić, bo do tej pory mieliśmy raczej pecha. Skrzynki chyba nie będę potrzebować więcej, ewentualnie jakieś tutaj zasoby porobić. Tak, tego nie mogę zrobić, bo więcej craftingu jest potrzebne. To jest chyba najlepsza chatka, jaka jest możliwa do zbudowania. Tak, tak by to wyglądało przynajmniej. Też nigdy tego nie miałem, podejrzewam, że mnóstwo pracy to kosztuje. Nie mam nawet pojęcia jak dużo, ale tak, to na pewno jest jakiś srogi, kosztowny projekt. Choć, no nie wiem, czy taka chatka, ona powinna być lepsza od tej, którą mamy obecnie. Raczej mniej przytulna chyba by była. No nic, w każdym razie na pewno bardziej wytrzymała. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za uwagę, do usłyszenia wkrótce, cześć!